Sie, ma, wi, dzu. Witam cię w kolejnym openingu gumy Turbo Extreme. O, o tak to jest, tu dawno nie było, oczywiście otworzę na odcinku, żeby nie było, że drop jest ustawiony, bez żadnych cięć. A szybki bolt to mnie może w dupę cmoknąć pod liścia. To może ja opowiem żart. Wiecie, dlaczego tampony są zabawne? Bo są dowcipne, ahahahaha. Dobra, to jeszcze jeden, wiecie, jaki tytuł ma film plus osiemnaście dla niewidomych? Chuja widać. Ahahahaha, aha, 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 a, ale ja jestem dziś zabawny, bo wiecie, ciemno jak w dupie, hehehehehe. Proszę widzu, chcesz gumę? Nie ma, widz nie daje subskrypcji, kapusta nie daje gumy. Chociaż subskrypcji pod wczorajszym odcinkiem dostałem dużo. Hm, przemyślę to jeszcze, czy wam rozlosować tę gumę, no a teraz zobaczmy, co dziś trafiłem i czy zarobiłem. Dobra, wystarczy tych żarcików, dupeczki, jak lubicie zabawnych gości, to piszcie, chętnie się z wami zabawię. A teraz zobaczmy na dzisiejszy traf. Nie no co to jest, dlaczego mi się to powtarza? Nie no widzowie, dajcie łapkę w górę na pocieszenie, do jutra.